Cześć wszystkim, z tej strony B-Glow, dziś zagramy sobie Farming Simulator dziewiętnaście. Zaczynamy o samym poranku, bo jeszcze nie ma siódmej w naszym farmingu, ale przyspieszamy czas, żeby zrobiło się troszkę jaśniej, chociaż powiem wam szczerze, że to słoneczko o poranku w farmingu wygląda bardzo zachęcająco. Nie wiem jak dziś, ale aktualnie mamy mega duże słońce na polu i przypuszczam, że przez ten dzień się dużo nie zmieni i że sobota też będzie bardzo słoneczna, chociaż na weekend zapowiadali jakieś ochłodzenie i opady. No nic, zobaczymy, na razie jesteśmy w mega gorącu, czy to w farmingu, czy w życiu, yy, i podjeżdżamy sobie po to, żeby odebrać rzepak od naszego John Deere'a, który już tam sobie gdzieś tutaj nazbierał cały swój zbiornik. Tam od drugiej strony jedzie Rosselmasz na, na tym samym polu, no a na reszcie pól yy, dzieją się inne rzeczy, a raczej już się skończyły dziać, bo chyba wszystkie maszyny skończyły swoją działalność aktualną, yy, więc myślę, że tutaj możemy się po prostu przejechać yy, i coś porobić w międzyczasie. Generalnie miałem takie, takie plany, żeby na dzisiejszym odcinku e, kupić biogazownię. No tak, masz pięćdziesiąt pięć tysięcy i kupisz biogazownię. Spokojnie, spokojnie, mnie znacie, wiecie o co chodzi, kasa za chwilę by się znalazła. Tylko że zacząłem sobie szukać o tej biogazowni, czytać, sprawdzać. No i myślę, kurczę, no to jest bez sensu w tej chwili, naprawdę. Biogazownia w, na mapie Ravenport jest mega, mega droga. Kosztuje ponad siedemset tysięcy e, na Felsbrunn. Felsbrunn, czy, czy, czy jak tam to się czyta po tym niemiecku, zapomniałem się ta mapka nazywa. No wiecie, ta druga, ta europejska. E, ona jest tam, w sensie biogazownia jest o wiele, wiele tańsza, dlatego że jakby ten obszar jest podzielony na dwie części. Tutaj w przypadku naszej amerykańskiej mapki mamy, nie mamy tego podziału, więc kupujemy wielki obszar terenu, a tutaj, tutaj tak naprawdę płaci się za teren, a nie za to, co na tym terenie e, się znajduje. E, w każdym razie myślę sobie, no to fajnie, to chociaż kupimy sobie wtedy... Ty, po co ja tu się wracam w ogóle z tym? A nie, a nie, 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 wracam, dobrze, że się wracam, dobrze, że się wracam. E, no i myślę, kupimy sobie w takim razie tą biogazownię, to będą tam super ceny. No ale tak patrzę po tym YouTubie, gdzieś tam po jakichś stronach, no i tak te ceny do... Po pierwsze nie są, nikt nie powiedział w stu procentach, czy one są stałe, czy się zmieniają i tak dalej, i tak dalej. A po drugie...
Ludzie grają na różnych trybach gry, a ja nie wiem, kto na jakim gra, bo przecież nie mówi tego w każdym odcinku. Na przykład ja gram na, na normalnym, czyli tym uśrednionym. No i dobrze, że sobie sprawdziłem później to sam, bo jak patrzyłem się na innych, to tam widziałem takie ceny wow, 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 wow. Oj, pięknie, okej. Żyjemy? Jest, żyjemy. E, I patrzyłem się na tą biogazownię i tam widzę, że kiszonka jest sprzedawana po sześćset tysięcy, yy, przepraszam, po sześćset dolarów, euro, zależy, kto ja miał tam ustawione. No i myślę, sześćset, sześćset, no to tak w miarę spoko, jak patrzę na te ceny, jakie tam były w strychu, e, no to były o wiele niższe. E, o właśnie, a propos tutaj, zobaczcie, jak to teraz wygląda. Chyba spokojnie, już tu ładujemy za chwilę drugą, e, dokupiłem sobie taką drugą, no paleta to to nie jest, ten drugi, tą drugą platformę do palet, e, akurat do bel, no ale niech będzie, że do palet. E, dobra, bo już straciłem wątek i zaraz do tego wątku wrócimy, ale skoro tu już się przenieśliśmy, to chciałem wam pokazać e, to, że jest to całkiem fajne, aczkolwiek mieści się tutaj dość mało palet. E, I tutaj jak widzicie sobie już dokupiłem taką z tyłu takie coś. Dlaczego? Dlatego, że w tym miejscu nie ma żadnych pasów. I ta końcówka po prostu może spaść. I tak się już stało tutaj w tym przypadku. Widzicie, że już trochę to się tutaj poprzemieszczało i tak już jest, jest popchnięte do przodu. E, dlatego, że tu się kończą pasy i tu już nie mogę nic przypiąć. A jak wiecie, podczas załadunku e, tej platformy, no to wszystko się tutaj podnosi do góry i się przesuwa i, i, i może spaść. Także tutaj sobie po prostu będziemy mniej palet ładować, ale i tak to jest na tyle tanie, że po prostu kupię kilka takich e, właśnie platform i niech one tam sobie, ta wełna czeka. A właśnie, właśnie sprawdzałem sobie te ceny, wracając do biogazowni na własnym sejwie, oczywiście na tym drugim, powiedzmy testowym. No i się okazało, że y, to troszkę lipa, dlatego że kosztuje trzysta sześćdziesiąt dolarów. Dlatego, że na, na normalnym trybie jest... O, brak miejsca, nowe palety, dobra. O, ja tu normalnie, ale ja przyspieszyłem czas, widzicie? Tak się zagadałem, że nawet zapomniałem czasu zwolnić. E, dobra, to się w takim razie przejdziemy tutaj do tego i przesuniemy to. E, no i co ja mówiłem? Coś zacząłem mówić, prawda? Że, co, że sobie tam te ceny sprawdzałem. Na normalnym jest trzysta sześćdziesiąt, sześćset jest na łatwym, a dwieście jest na... dwieście jest na tym najtrudniejszym. Tylko teraz jest kwestia taka, że e, że, że, że yy, no ja chcę dalej na tym średnim grać i ta cena trzysta sześćdziesiąt jest na tyle mało zadowalająca dla mnie, że ja przecież taką kwotę jestem w stanie sobie sprzedać w strychu. A jak wiecie, w dziewiętnastej jest tak, że wcale nie jest powiedziane, że że cena spada po zakupie, no chyba że wyjdzie jakiś update, który to zmieni. Na razie mo- możemy sprzedawać tyle, ile chcemy i cena się nie zmniejsza, więc po prostu nie rozumiem dalej fenomenu tej biogazowni. Oczywiście pewnie kiedyś ją kupię, bo prędzej czy później ta kasa będzie na tyle, może nie, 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 nie niepotrzebna, ale stwierdzę, że tu jest blisko i, i będę tutaj chciał sprzedawać. W każdym razie e, do, nie wiem dalej, jak wygląda sprawa tej kisz, tej nie kiszonki, kiszonki wiem, e, sprawa nawozu, w sensie obornika, bo słyszałem, że, że tam jest sytuacja taka, że się ten obornik później dostaje za darmo i tak dalej. To by było fajne, bo wtedy moglibyśmy sobie nawozić za darmo nasze pola, a przecież to jest e, dużo kasy zawsze na to idzie. Także jakby to była prawda, to by było super, ale ja takiej informacji nigdzie nie znalazłem, więc boję się, że to mogą być tylko jakieś plotki i pogłoski. E, w każdym razie kiedyś to przetestuję, sprawdzę, jak będę mieć na tyle czasu i tak zacząłem sobie właśnie sprawdzać te ceny. No i na tym drugim save'ie mam taką modyfikację, która przyspiesza czas dwanaście tysięcy razy. To wiem, że to jest dość dużo, ale właśnie w takich sytuacjach się sprawdza idealnie. Jak sobie sam chciałem sprawdzić, jak się, e, jak się te ceny zmieniają, to po prostu sobie trzymam klawisz zero i wtedy mi przyspiesza po prostu bardzo szybko ten czas mija. To bardzo szybko. E, o, właśnie paleta to sobie tam spadła. Yy, no i tak sobie przetestowałem, tak sobie sprawdziłem, no i się okazało, że na przykład wełna na naszym poziomie gry, gdy mamy cenę tysiąc pięćset, to jest tak rzadko spotykana, ja nie mam pojęcia, ile dni tam przeczesałem, ale naprawdę było ich mega dużo, więc naprawdę chyba raz doszło powyżej tysiąc pięćset. Więc jak następnym razem będę mieć tysiąc czterysta, to ani chwili się nie będę zastanawiać, tylko będę po prostu tą wełnę sprzedawać, bo to jest naprawdę bardzo dobra cena. W tej chwili mamy tysiąc sto szesnaście. Eee, no i, i zobaczcie, o, na przykład w tej chwili mamy na strychu kiszonkę za trzysta siedemdziesiąt sześć, a za trzysta sześćdziesiąt mielibyśmy w biogazowni, jakbyśmy ją kupili. Blisko, ale to jakby nie rekompensuje tych siedmiuset tysięcy, więc tak powiedziałbym, no średnio. Eee, no i jaka jeszcze jest kolejna kwestia? Eee, chyba wyczerpałem już, już wszystkie moje zagawostki, które chciałem tutaj przedstawić odnośnie samej biogazowni. Oczywiście tam jest kwestia z tego sprzedawania, że jak sobie tam coś sprzedajemy, to nie dostajemy kasy od razu, tylko dopiero jak minie czas. Oczywiście jest kilka takich bugów, które możemy sobie wykorzystać, na przykład to, że jak coś sprzedamy tam i chcemy kasę od razu, nie chcemy czekać do północy, aż tam ten cały przychód się podliczy, no to możemy sobie po prostu sprzedać biogazownię, wtedy dostajemy tą kasę od razu i ją kupić w takiej samej cenie, no ale to jest kombinowanie straszne. W ogóle, jak, no wiecie, gramy tutaj realistycznie i tak dalej i wydaje mi się, że kupowanie biogazowni, w sensie terenu biogazowni po to, żeby tam działać, jest totalnie bez sensu. No, widzieliście kiedyś coś takiego, żeby ktoś miał swoją biogazownię, która jest w sumie To jest bez sensu, bo mamy swoją biogazownię, nie dostajemy za, za to żadnej kasy, przecież w takiej powiedzmy wiosce, która jest tutaj, czy miasteczku, na pewno inne osoby tam sprzedawały, my za to nic nie mamy, a przecież to jest nasze, bo to kupiliśmy, prawda? Jakby, nie wiem, sprzedaliśmy sam teren, no generalnie trochę jest jakby to wszystko pogmatwane z tą biogazownią, ciężko mi jest to sobie jakoś urzeczywistnić, urealnić i tak dalej. Eee, czemu ty nie jedziesz, gościu? Czy ja tutaj coś się z ten tego? Aha, dobra. Eee, no, więc no kiedyś się kupi, ale kiedyś się kupi, a tymczasem na razie musimy po prostu jeszcze wziąć jedną rzecz, jaką jest dokładnie sprzedaż koni. I w ogóle a propos samych koni, będziemy sobie teraz sprzedawać, żeby mieć kasę na ten zakup, który, na który już czekam od początku odcinka. Dobra, jakoś nie mega, aż, aż tak bardzo nie czekam, ale no zaraz musimy go sobie dokonać. E, dobra, sprzedajemy sobie nasze wszystkie koniki. Hmm, dobra, ja sobie na spokojnie już po odcinku kupię kolejne, żeby tutaj mogły sobie, już bo <laughs> nawet ostatnio mi się nie chciało już któryś raz chyba wy-, wybierać innych koni, tylko po prostu wszystkie no poszły takie same, no bo jakoś no nie jeżdżę na nich, więc się nie przywiązuję aż tak bardzo do ich kolorów, czyli maszczenia i generalnie imion i tak dalej. E, dobra, mamy kasę, więc moglibyśmy kupić tą biogazownię, ale jak już wiecie, nie zrobimy tego teraz. Ale kupimy sobie za to inną fajną rzecz, jaką jest tralalala, gdzież tu mamy sadzarki. Oczywiście już wiecie, że kupimy sobie Great Plains, dokładnie dwieście osiemdziesiąt koni, tutaj mamy osiemnaście, yy, osiemnaście przecinek dwa metra, tutaj mamy z Horscha, też osiemnastkę, o dokładnie tą. Troszkę droższe, też może nawozić, też może sobie... A, u, o, o, o. No, wi-, no widzicie, no. No i nie kupimy sobie w takim razie tego Grain Plate. Dlaczego? No nie kupimy tego z prostego powodu takiego, że musimy później nawozić. Tak to byśmy tu w Horsch, Horsch mogli od razu sobie ładować. Dobra, już i tak nawożę teraz za każdym razem. Dobra, na razie kupię sobie to, kiedyś sobie zmienię na jakiś... A nie mogę w ogóle nic większego. Dobra, okej, w takim razie kupujemy to. Miałem to w siedemnastce, jak się nie mylę. Tak mi się wydaje, że to była ta... W ogóle co tu możemy zmienić? Trzypunktowe? O, to ja chcę takie trzypunktowe. Ej, zobaczcie, tu z tyłu się koła podnoszą. A tak dziwnie. Teraz są na dół, na dół, na dół, do góry, do góry, do góry, do góry. Ale śmiesznie. Dobra, kupimy sobie z kołami u góry. <laughs> To, to, to nie, bez sensu to jest, dobra. Trzypunktowe, zaczep mamy ok. Ile koni? dwieście osiemdziesiąt potrzebujemy. Spoko, żaden problem. E, kupujemy. No to wiecie, to nie zawsze każde. Po prostu też to jest fajne, jest ładne, jest duże, ogromne i mi się podoba.
E, w każdym razie, wiecie, do, ty, ale jak teraz na przykład to sobie rozłożę, to czy te koła się obniżą, czy to jest po prostu coś zbagowanego? Nie to chciałem odpiąć, co ja żem zrobił. Żem zrobił. Oczywiście wiem, że to zrobiłem, no ale tak. Mówimy sobie przecież na luzie, nie? Z tymi kołami. One tak, tak w powietrzu są? Ty, no one są w powietrzu, serio. A się kręcą. Ale dziwnie. Ej, bez sensu. Mam jakiś zbugowany. Mogłem sobie kupić z tymi kołami na dole. Jak będziecie kupować swoje, swój siewnik, sadzarkę, to kupujcie z kołami na dole, bo później będziecie mieli coś takiego jak ja tutaj. E, no ale w ogóle, żeby było jeszcze, jeszcze śmieszniej, to nawet sobie tego teraz nie przetestujemy, bo nie mamy żadnego wolnego pola, na którym możemy to zrobić, ale to nie znaczy, że nie możemy sobie już tym podjechać pod ósemkę, na której... Mm, tak, ósemkę, na której za chwilę będziemy kończyć z tym rzepakiem i tam będzie tylko kultywacja, później będzie nawożenie, później będzie sadzenie i później będzie znowu kultywa-, e, pf, nawożenie, bo tutaj nawozu sobie nie możemy załadować. Yy, trochę powoli to jedzie. Ile ten, ten, ten John Deere ma mocy? Chyba dużo, nie? Chyba musimy poinwestować w maszyny, bo tak ostatnio sobie patrzyłem, mamy dość dużo pól. W sensie tak mi się wydaje, że tych pól naprawdę jest spoko. E, na tą chwilę wystarczająco, więc chciałbym poinwestować właśnie w maszyny, no i przede wszystkim w rozwój gospodarstwa, bo już bardzo dawno nic tutaj nie robiłem, a pasuje wreszcie się wziąć za te konie i je tam przenieść. Jakieś świnie, e, kurnik to już miał być dawno, dawno temu, no i przecież jeszcze te owce, i znaczy owce są, te krowy kiedyś tam, po prostu jest tego tyle do roboty, a naprawdę kupowaliśmy teraz pola i przy polach działaliśmy cały czas. Yy, dobra, co ja tu jeszcze potrzebuję? Potrzebuję jakiś... O, dokładnie ciebie potrzebuję. Tytuł Ferguson to jest dość silny, więc sobie będziemy tam jechali z tym kultywatorem. Może jeszcze mamy jakiś wolny ciągnik? Chyba nie mamy. A, mamy tam jeszcze tego New Hollanda w tej chwili. Może go sobie gdzieś tam zaprzątniemy do akcji. Yy, a jeśli nie, no to nie. Zwolnimy sobie czas do zera. Tu może sobie kiedyś taką w ogóle drogę zrobię w tym miejscu, żeby po prostu móc sobie przejeżdżać do kolejnego pola. Przecież tu trzeba było coś wyrównać. No dobra, zobaczymy jak to wszystko pójdzie. Musiałbym tutaj wtedy kupić tą biogazownię, żeby sobie tutaj zrobić pole. No okej, wiem, że w ogóle były takie, były takie osoby, które tutaj sobie działały w tym miejscu, równały to wszystko i sobie robiły gospodarstwo, więc wtedy to jest dość spoko, bo tu nawet można jakoś zagospodarować ten teren, ale jednak było trochę ciasno, a ja po prostu miałem ochotę na dużą gospodarę. O, co? O, normalnie jestem stanterem. Jestem stanterem, także pozdro wszystkim stanterom, pozdro Shepard, Sylo, Hogaty.
Dobra. W takim razie ja tu sobie dalej działam na tym polku, a z wami już się żegnam w tym odcinku. Oczywiście zapraszam was serdecznie do pozostałych odcinków, które są na kanale, do tych, które będą się pojawiać, jeżeli tylko macie taką ochotę. A tymczasem dzięki wielkie za oglądanie, trzymajcie się i see ya!